Partnerem podcastu jest lek Nospa. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Nospa. Tabletki 40 mg chlorowodorku drotaweryny. Wskazania. Stany skurczowe mięśni gładkich związane z kamicą dróg żółciowych, zapaleniem pęcherzyka żółciowego, zapaleniem okołopęcherzykowym, zapaleniem przewodów żółciowych, zapaleniem brodawki Vatera, kamicą nerkową, kamicą moczowodową, zapaleniem miedniczek nerkowych, zapaleniem pęcherza moczowego, bolesnym parciem na mocz. Wspomagająco w stanach skurczowych mięśni gładkich przewodu pokarmowego, chorobie wrzodowej żołądka i dwunastnicy, zapaleniu żołądka, zapaleniu jelit, zapaleniu okrężnicy, stanach skurczowych wpustu i odźwiernika żołądka, zespole jelita drażliwego, zaparciach na tle spastycznym i wzdęciach jelit, zapaleniu trzustki, w bolesnym miesiączkowaniu. Przeciwwskazania: nadwrażliwość na substancję czynną lub substancje pomocnicze, ciężka niewydolność wątroby, nerek i serca, blok przedsionkowo-komorowy drugiego i trzeciego stopnia, dzieci w wieku poniżej 6 lat. Podmiot odpowiedzialny: Opella Healthcare Poland. Spółka z o.o.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Zdrowej Rozmowy. Margit Kossobudzka.
I Kasia Staszak. Dzień dobry.
Dziś porozmawiamy o bólach brzucha. Jest to taka dolegliwość, którą myślę, że każdy z nas gdzieś miał na pewnym etapie życia. Ja z bólami brzucha zmagałam się głównie w szkole i przypuszczam, że był to wynik stresu i tego, że zazwyczaj ten brzuch bolał mnie przed jakimiś różnymi ważnymi wydarzeniami. Teraz już jest trochę lepiej, jakoś panuję nad tym bardziej. A ty masz problemy z brzuchem, Kasia?
Na szczęście tylko z powodu stresu. Mówię na szczęście, bo to nie są częste sytuacje.
O, tak jak ja. Mhm.
Pamiętam taki ścisk, który czułam przed wejściem na egzaminy na studiach albo przed egzaminem na prawo jazdy. Nagły ból to jest coś jak cios zadany wielką pięścią w brzuch, tak bym to określiła. Czuję taki ból w zaskakujących mnie przykrych momentach, gdy na przykład dostaję jakąś stresującą wiadomość albo sobie coś uzmysławiam, że przypomniałam sobie nagle o czymś bardzo ważnym, a termin już minął. I to jest właśnie dla mnie taki najsilniejszy dowód tego, jak bardzo brzuch jest połączony z głową. To jest ta nagłość tego bólu, intensywność, prawda? To jest ta sama sekunda, w której myśl przebiega przez głowę. Niesłychane to jest.
Tak, ten mechanizm jest zresztą znacznie szerszy, jeśli chodzi o ból brzucha związany ze stresem. Ja z kolei mam trochę inaczej, znaczy nie boli mnie w tym momencie, kiedy się zdenerwuję, tylko boli mnie trochę później, jak już emocje opadną, więc widocznie jest to jeszcze jakaś inna ścieżka. Znaczy nie pamiętamy o tym, że brzuch jest połączony z umysłem, to znaczy bunt tych naszych jelit wpływa na pracę ośrodkowego układu nerwowego i jest też odwrotnie.
A więc stres wywołuje mnóstwo różnych mechanizmów, które mają niekorzystny wpływ na działanie układu pokarmowego, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że ta czynność przewodu pokarmowego podlega układowi nerwowemu. Więc to są takie ścieżki jakby w dwie strony i zaburzenia właśnie jakieś takie emocjonalne, stresowe, napięciowe mogą być nawet przyczyną złego działania tego jelita, czyli na przykład chorób czynnościowych jelit, tutaj na przykład zespołu jelita drażliwego. To jest choroba, o której za chwilę powie więcej Kasia, natomiast ja tylko mogę powiedzieć, że ostatnio się spotkałam z osobą, która na nią cierpi i rzeczywiście ona się z bólem brzucha zmaga niemal codziennie. Natomiast przyczyną tego bólu brzucha mogą być też po prostu najzwyklej w świecie dziury w nabłonku jelitowym, bo zarówno ostry, jak i przewlekły stres zaburza tak zwaną, to się tak pięknie mówi, integralność bariery <laughs> jelitowej, ale generalnie chodzi o to, że jest to zaburzenie składu bakterii, które żyją w naszym jelicie i to się przekłada na zachowanie się całego naszego brzucha, ponieważ nabłonek jelitowy jest przepuszczalny i dlatego, że potrzebuje różnych składników odżywczych, które są dostarczane z pożywieniem. I do ściany jelita przylegają też te dobre bakterie, które powodują, że on jest odpowiednio przepuszczalny, czyli nie za bardzo i nie za mało. I między komórkami nabłonka są ścisłe połączenia, i które zabezpieczają przed wnikaniem różnych niekorzystnych substancji do krwiobiegu. I teraz jeżeli nasze jelito przepuszcza wszystko jak leci, a bardzo często jest to spowodowane jakimiś zaburzeniami właśnie w składzie bakterii jelitowych, no to wtedy właśnie mamy to załamanie tej bariery jelitowej i to sprawia, że możemy mieć różnego rodzaju dolegliwości. Już pomijając to, że te patogeny i różne antygeny przechodzą do krwi, a nie powinny, no to może to być też efekt wywołania stanu zapalnego w obrębie jelit i po prostu bólu brzucha.
Mhm. To stres może też nasilać objawy jelita nadwrażliwego u osób, które już na taką dolegliwość cierpią, a jest to według danych NFZ-u około 13% Polaków. I kiedyś częściej łączyło się tę chorobę ze stresem, mówiło się nawet potocznie, że to jest nerwica jelit. Teraz lekarze odchodzą od takich porównań.
No ale zobacz, że to słowo drażliwe zostało.
Tak, zostało, tak.
Było najpierw wrażliwe, potem zmienili na drażliwe, czyli gdzieś cały czas jest ten, tak, jest też ten element.
Tak jest. Zamiennie też nadwrażliwe jest jeszcze. Emocjonalny w nazwie, jasne.
Tak.
Bo ono jest nadreaktywne, można powiedzieć. Za bardzo reaguje na wszystko, nawet na każdy posiłek może źle reagować. A teraz jako przyczynę lekarze podają zmiany w mikrobiomie jelitowym.
I ciekawy jest początek tej choroby. Rozmawiałam kilka tygodni temu o jelicie nadwrażliwym z gastroenterologiem, doktorem nauk medycznych Tadeuszem Tacikowskim. Przygotowywaliśmy razem tekst do Wysokich Obcasów i mówił mi, że część osób potrafi określić początek swojej choroby i mówi o zatruciu pokarmowym. I rzeczywiście też znowu tu się powołam na dane NFZ, u osób, które przeszły taki ciężki epizod, czyli taki coś, co niektórzy nazywają grypą żołądkową, grypą jelitową, czy zamiennie zatrucie pokarmowe, tutaj też może wchodzić w grę, to ryzyko, że jelito się rozchoruje trwale, jest 7 razy większe niż już osób, które takiego epizodu nie miały. Druga grupa tych pacjentów, tutaj o których mówił pan doktor Tacikowski, nie pamięta tego momentu, w którym to się zaczęło, a niektórzy wręcz mówią, że problemy z brzuchem mieli od dziecka, czyli to są te dzieci, u których występują częste zaparcia. I rzeczywiście to jest jakiś powszechny problem, bo to mówią na przykład farmaceutki w rozmowach o tym, co się w aptekach w Polsce sprzedaje, jakieś niesłychane ilości środków na zaparcia i dla dorosłych, i dla dzieci. Też o to pytałam doktora, jak sobie to w ogóle ludzie tłumaczą, że nie chodzą regularnie i spokojnie i nie czują się komfortowo w toalecie. No myślą po prostu, że taka już jest ich uroda, że tak to musi być, że tak to jest w rodzinie. No i tutaj to jest to nieporozumienie czasem, co my przypisujemy, co my rozumiemy jako taką naszą rodzinną przypadłość. Bo myślimy, że coś jest zapisane w genach.
Może być rodzinny nawyk.
No rodzinny nawyk może się za tym kryć. Być może cała rodzina po prostu nie ma nawyku picia dostatecznej ilości wody i tak jak nie robią tego rodzice, to potem też nie robią tego dzieci. Za mało się jada owoców, warzyw, produktów pełnoziarnistych, które popychają i to wszystko i dbają o to, że ta praca jelit idzie sprawnie. I tak sobie to tłumaczymy, że to jest takie nasze rodzinne coś, taka nasza cecha. Tak wcale nie musi być. I to właśnie to jelito nadwrażliwe, no zazwyczaj pacjenci więc właśnie potrafią cierpieć latami, ci, którzy mają zaparcia. Natomiast szybciej oczywiście zgłaszają się ci, u których te dolegliwości objawiają się biegunkami lub biegunkami na przemian z zaparciami.
Często jest na przemian. Mhm.
Tak, no bo to jest i bardzo osłabiające, i bardzo stresujące, no wyniszczające też dla planu dnia, dla pracy, bo te osoby też zaczynają mniej jeść, bo wiedzą, że każdy posiłek może skończyć się bólem i jakąś toaletową sensacją, więc już same myślenie o posiłkach ich stresuje, zaczyna im brakować różnych składników odżywczych. Więc strasznie jest ważne, żeby tego nie ciągnąć długo, żeby szukać tej pomocy jak najszybciej.
Tu jest jedna taka rzecz a propos jelita drażliwego, ponieważ mówiłaś o komponencie wirusowym.
A że bardzo dużo teraz mówi się o tym, ponieważ jednak jelito drażliwe jest chorobą z autoagresji, czyli wtedy, kiedy te komórki naszego ciała się zwracają przeciwko, znaczy komórki odpornościowe zwracają się przeciwko komórkom własnego ciała, że tutaj jak gdyby się upatruje tego, że no po prostu ten wirus wywołuje jakiś stan zapalny i potem ten nasz układ odpornościowy się myli i traktuje własne komórki jako komórki wirusowe i stąd może się jak gdyby to później rozwinąć, przynajmniej taka jest w tej chwili teoria. A propos stresu, to jeszcze są dwie rzeczy, których zapominamy, że stres sprawia, że nie skupiamy się na jedzeniu, że robimy to mechanicznie albo szukamy pocieszenia w kolejnych kawałkach, nie wiem czego, ciastka, że chcemy sobie w ten sposób dodać energii, poprawić humor. Często też pośpiech i stres idą w parze. Pośpiech, czyli połykanie zbyt dużej ilości powietrza, to naprawdę może spowodować dolegliwości ze strony układu pokarmowego. No i co jest jeszcze ważne, że jeżeli się stresujemy, to produkujemy za mało śliny. I nie trudno się domyśleć, że to też ma przełożenie, ponieważ tak naprawdę to, co trawimy, cały ten proces trawienny zaczyna się już w ustach. Ślina jest tym pierwszym elementem składowym procesu trawienia. Jeżeli nie mamy jej w odpowiedniej ilości, bo jesteśmy zestresowani, no to po prostu nie trawimy prawidłowo, mamy bóle brzucha.
Jeszcze niektóre osoby, mówisz, że jedzą bezmyślnie w stresie, ale jest taka grupa osób, która przestaje jeść, zapomina o jedzeniu, nie może jeść, ma ścisk brzucha, jak mówi.
Niektórzy mówią, że mi zazdroszczą, że ja w stresie nic nie mogę jeść, bo dzięki temu schudnę, a oni w stresie jedzą za dużo i w związku z tym tyją, ale ja wcale nie jestem taka zachwycona.
Od niejedzenia też może boleć brzuch. Brzuch, głowa, mamy trudności ze skupieniem się. To są w ogóle tak niebezpieczne mogą być te sytuacje, bo wyobraźmy sobie samochód, który prowadzi kierowca w podróży na wakacje na przykład. I on w ogóle w podróży przecież się je inaczej. Wybijamy się z rytmu, nie jemy tego, co zwykle i ta osoba może niedostatecznie skupić się na drodze. To jest dosyć niebezpieczne.
Bóle brzucha oczywiście kojarzą nam się też z miesiączkami. W zasadzie trudno się też temu dziwić, no bo to jest połowa populacji, czyli kobiety, i z czego połowa <laughs> doświadcza bólów brzucha takich ponadprzeciętną. Są takie badania, które prowadziła profesor Ellen Gold z Uniwersytetu Kalifornijskiego i ona przebadała prawie 3000 kobiet i na tej podstawie stwierdziła, że te kobiety, które cierpiały najmocniej, czyli miały najsilniejszy ten ból miesiączkowy, miały też najwyższy poziom czegoś, co się nazywa białkiem C-reaktywnym. To jest takie białko tak zwanej ostrej fazy. Co by oczywiście wskazywało na to, że łączy się to z jakimś stanem zapalnym. Więc ta miesiączka, którą my tak traktujemy jako coś całkowicie naturalnego i zresztą ona jest naturalna, ale ten ból, który się z nią wiąże, jest często bagatelizowany wciąż. Ja tego doświadczyłam, będąc nastolatką, doświadczała tego moja córka 20 lat później, że się uważa, że te bóle miesiączkowe to w zasadzie no, wszyscy powinniśmy przez to przechodzić i to nie jest nic takiego. Natomiast tutaj te badania tej profesor Ellen Gold pokazywały, że im wyższe jest na przykład to białko ostrej fazy, tym silniejsze skurcze brzucha dotykały kobiety, które to białko miały podwyższone. Miały też przedmiesiączkowe wahania nastroju i różne inne dolegliwości, więc to naprawdę nie jest rzecz, obok której należałoby przejść obojętnie, bo lekarze podkreślają, że cały czas pomimo rosnącej wiedzy na ten temat niektórzy ginekolodzy mówią kobietom, że taka ich uroda i że trzeba to zaakceptować i że istnieje takie społeczne przyzwolenie na ten rodzaj cierpienia. Nastolatki rzadko przychodzą z bolesnymi miesiączkami do lekarza, a to też nie jest tak, że to jest zawsze w normie fizjologii, bo zdarza się, że te bóle miesiączkowe silne są po prostu objawem choroby, no chociażby takiej jak endometrioza. Tu jeszcze jest pytanie, skąd bierze się ten ból miesiączkowy. No oczywiście on się bierze głównie ze skurczów mięśni macicy, ale też ból ten wywołuje napięcie takie mięśniowo-powięziowe. Ono może z kolei uciskać na nerwy i na naczynia krwionośne. Ten ból może się nawet przekładać na drętwienie nóg i prowadzić do niedokrwienia niektórych części ciała, więc no, nie bagatelizujmy tego. Ból brzucha w miesiączce to jest coś, co powinno się po prostu przerwać.
Jak o tym mówisz, to przypomina mi się koleżanka z klasy z liceum. Wydawała mi się wtedy niesłychanie odważna, że otwarcie mówiła, że cierpi w czasie miesiączki. Nasza świadomość wtedy, a było to prawie 30 lat temu, jednak była żadna prawie na ten temat. To, co teraz wiedzą dziewczyny, kobiety, też mężczyźni, ojcowie, zupełnie inaczej się o tym rozmawia. Częściej to jest skojarzone, tak jak mówisz, z endometriozą i widzi się w tym powód do konsultacji z lekarzem. I myślę, że tutaj dostają teraz nastolatki większe wsparcie też od swoich rodziców. A jak teraz o niej myślę, o tej koleżance, to jest mi nawet jej żal, wiesz, tej dziewczynki bardziej teraz niż wtedy. Przypominam sobie ten piórnik, który zawsze był wypełniony tabletkami przeciwbólowymi. Mała była też nasza świadomość w ogóle na temat tego, jakie są rodzaje bólu. Po prostu wszystko się wrzucało do jednego worka, czy to bolący ząb, głowa, brzuch. Nikt też jej nie mówił, że mogłaby sobie zrobić wolne w tym czasie. Teraz się w wielu firmach wprowadza urlopy związane z miesiączką. No po prostu rośnie świadomość i myślę, że jakoś to, z czego jeszcze potrzebujemy, to tutaj większych badań, w które byliby zaangażowani ginekolodzy, żeby odkryć te mechanizmy, jakie za tym stoją.
Mhm.
I
Tak, z bólem jest tak, że pamiętajmy o tym, że to jest doświadczenie subiektywne. Nikt nam nie może powiedzieć, jak nas boli. Boli nas tak, jak nas boli, no jak my to odczuwamy. I to jest oczywiście bardzo osobnicze. Znaczy są osoby, które mają tak zwany wyższy próg bólu i mogą znieść więcej, a są takie osoby, u których ten próg bólu jest niski i one po prostu No już przy nawet takich rzeczach, które dla nas nie byłyby bolesne, dla nich są już naprawdę silnie odczuwane. Jesteśmy bardzo różni, różnie reagujemy też na leki, różny też ten ból u nas może się objawiać, więc no, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, dziewczynka 12- czy 13-letnia mówi nam, że ją boli, to nie zakładajmy, że ją nie boli, <laughs> tylko ona, że kłamie.
I że kłamie, bo nie chce iść na matematykę.
Ona po prostu czuje, że ją boli. To jest bardzo subiektywne. Nie można tego w żaden sposób usystematyzować, więc wierzmy temu, co mówią nasze nastolatki.
I dzieci, prawda? Bo dzieci też ma prawo boleć brzuch i też często jest to związane ze stresem.
I dzieci. Tak, często jest związane ze stresem. Większość osób, które ma dzieci, pewnie się zorientowała, że one bólem brzucha reagują na bardzo wiele różnych sytuacji, nie tylko chorobowych, ale po prostu życiowych. Teraz chociażby przy pandemii COVID-19 te dolegliwości ze strony układu pokarmowego i bóle brzucha u dzieci były objawem dominującym. Więc to pokazuje, że u tych maluchów ta oś właśnie taka, no zapewne ten mózg, jelito, ale w ogóle one reagują w taki sposób brzuchowy, jak to mówią często pediatrzy. To też jest taka ciekawa rzecz. Rozmawiałam z neurolożką dziecięcą Olgą Milczarek z SCM Clinic w Krakowie, która mi opowiadała o tym, że jeśli chodzi o dzieci, to często te bóle brzucha u dzieci o tak zwanej większej wrażliwości niż przeciętna. Bardziej emocjonalne, one są bardziej ambitne, chcą być bardziej doceniane, zauważane. I ona to tłumaczy w ten sposób, że takie dzieci wysoko wrażliwe za dużo wpuszczają do środka. Czyli jak gdyby ich układ nerwowy nie jest w stanie przesiać tych wszystkich bodźców, które do nich docierają. Ja z nią rozmawiałam akurat w kwestii migreny, ponieważ ona mi właśnie bardzo powiedziała ciekawą rzecz, że migrena u dzieci ma właśnie taki dość charakterystyczny obraz, no bo takie małe dziecko to często nie umie powiedzieć, że ma migrenę. Natomiast bardzo często właśnie jest to ból brzucha. Także oprócz tego, że może mieć zimne dłonie, stopy i zblednąć, to właśnie ten ból brzucha, wymioty i później sen po wymiotach są takie bardzo charakterystyczne. Jest typowy obraz bólu napadowego głowy u dziecka też, a nie tylko migreny. Więc to jakby pokazuje, że jeżeli nasze dziecko narzeka na ból brzucha, to trzeba szukać często przyczyny nie tylko i wyłącznie organicznej, bo ona też może być, ale też przyczyny po prostu emocjonalnej. I też ważne jest bardzo, zwłaszcza w przypadku dzieci, czy one są odpowiednio napojone, czy odpowiednio są najedzone i ta regularność życia. To jest coś takiego, co u dzieci jest bardzo ważne i może zapobiegać występowaniu właśnie takich emocjonalnych, stresowych, nie wiem, nadwrażliwych bólów brzucha.
No i to jest też tutaj warto do tej listy dopisać sen, dlatego że, prawda, te dzieci niewyspane, mówimy, że dziecko niewyspane jest marudne.
A no, oczywiście. Tak.
To tak jest trochę w sumie obraźliwe dla nich, no bo kto jest temu winien? Najczęściej rodzice No, latem mamy tendencję do zabierania dzieci gdzieś ze sobą na dłuższe nasiadówki u znajomych, ale to też nie może być tak, że potem my to dziecko budzimy i skracamy ten sen, no bo ono sobie tego nie nadrobi kawą, jakoś nie wytłumaczy sobie, że trzeba wstać do zadań. Zresztą jest takie powiedzenie, paluszek i główka to szkolna wymówka. W bajkach rysunkowych, które ogląda moja się.
No tak, ale to było wtedy, kiedy nauczyciel stał, wiesz, z linijką i tłukł cię po łapach, więc to <laughs> może...
Tak, ale chodzi o to, że w tym też jest, wiesz, zapisane to nasze dopatrywanie się, że to dziecko zmyśla, żeby uzyskać możliwość zostania w domu, uchronienia się przed jakimś sprawdzianem.
Tak.
I rzeczywiście jest tak, że rodzice potrafią długo nie wierzyć w dolegliwości bólowe swoich dzieci. To jest przykre, że to dziecko, bo mówi, że to jest subiektywne. No jak to dziecko ma nam udowodnić, że je boli, prawda?
Tak, no nie może w żaden sposób udowodnić. Albo mu wierzymy, albo nie wierzymy. Tu też trzeba pamiętać o tym, że bardzo często u małych dzieci, o których nie możemy się dowiedzieć, co je tak naprawdę boli, to często nie widzimy tego pierwszego sygnału, którym jest takie właśnie rozdrażnienie. I ja nieraz widziałam właśnie rodziców, którzy no, nerwowo bardzo reagowali na to, że dziecko płacze, że jest niegrzeczne, jak to się mówi, choć nie używamy tego słowa, bo dzieci nie są niegrzeczne, ale że rozrabia, że marudzi, że wyje, że płacze, że po prostu nie można się z nim dogadać. I bardzo często pierwszą właśnie przyczyną tego jest to, że ono jest zmęczone albo coś się boli. I tak należy do tego podchodzić.
Mhm. Właśnie też tutaj warto przerwać tę reakcję bólową, bo ona może się nakręcać. Do tego pierwszego bólu mogą dojść nudności, wzdęcia, tak, zaparcie biegunki, wszystko, wymioty.
Zawsze. Tak, to jest takie podejście, które jest nowoczesne, ale w tej chwili się tak do tego podchodzi. Kiedyś uważano, że ból należy przetrzymać, natomiast teraz już odchodzi się zupełnie od takiego przekonania, to znaczy, co to znaczy przetrzymać ból. Oczywiście ostry ból sygnalizuje o tym, że dzieje się coś złego i należy się temu przyjrzeć. To nie jest tak, że on jest niepotrzebny. Natomiast jeżeli on się robi jakiś częsty, nawrotowy albo przewlekły, to on niczemu nie służy. Taki ból trzeba przerywać, bo po prostu on może utrwalić się najzwyczajniej.
Takie nawrotowe bóle, jak mówisz, nawrotowe, wracające.
Można też mieć nawrotowe bóle brzucha.
Tak, tak. Ale mogą też być związane z układem moczowym, prawda? Niektóre kobiety często mają taką przypadłość, że wracające zakażenie układu moczowego.
Tak, to bardzo często jest dolegliwość wakacyjna. Nie wiem czemu wakacyjna, ale nie, no w zasadzie to jest to zrozumiałe, czemu ona jest wakacyjna, bo po prostu jest warunki dla rozwoju, no bo to jednak często jest związane z bakteriami. Dla rozwoju tych mikrobów są po prostu dużo lepsze. Jest gorąco, jest duszno, jest wilgotno i jeszcze na dokładkę jesteśmy w jakichś różnych innych miejscach niż zazwyczaj.
Tak, w przypadku niektórych jest to dolegliwość nawracająca i co oczywiście warto pamiętać, że zakażenie układu moczowego występuje 50 razy częściej u kobiet niż u mężczyzn. Oczywiście to jest związane z naszą fizjologią, no po prostu mamy dużo krótszą cewkę moczową i dużo łatwiej różnych rzeczy przenika przez nią do pęcherza moczowego. Najczęstszą przyczyną tych zakażeń jest bakteria znana nam już Escherichia coli. To jest taki modelowy mikroorganizm mikrobiologów. I ona powszechnie występuje w jelicie grubym, natomiast no, ponieważ ta cewka moczowa u kobiet jest krótka, to no cóż, no, czasami różne rzeczy z tego jelita grubego mogą się do tej cewki dostawać, więc mogą te bakterie przedostawać się z okolic odbytu właśnie do pęcherza. No i niestety w niektórych przypadkach także do nerek. I no to jest dosyć istotne, żeby wyłapać tą infekcję właśnie na początku, czyli jeżeli odczuwamy ból brzucha, ale ten ból brzucha nie jest umiejscowiony wysoko, tylko tak jak gdyby no, w dole brzucha, tak? I jednocześnie na przykład mamy kłopoty z oddawaniem moczu, choć też pamiętajmy o tym, że tak wcale nie musi być. To nie każdy przypadek wygląda tak samo. To jednak należałoby podejrzewać właśnie infekcję układu moczowego. No standardowo w takich przypadkach przy pojawieniu się objawów u zdrowej osoby, która nie gorączkuje, nie wymiotuje i nie jest w ciąży, po prostu podaje się przez kilka dni antybiotyk zalecony przez lekarza. Można też oczywiście jakieś leki takie wspomagające, przeciwbólowe, ale to też zależnie od tego, co nam lekarz powie. No i nie powinniśmy tego przechodzić, to znaczy nie powinniśmy absolutnie podchodzić do tego na zasadzie, że to samo minie, bo może przejść na nerki. Tu jest jeszcze jedna ważna rzecz, że przy takim radzeniu sobie domowym pierwszą bardzo ważną rzeczą, jeżeli tylko zaczynamy odczuwać, że coś tam się zaczyna dziać, jest wypicie bardzo dużej ilości wody. Oczywiście stopniowo.
W ogóle to zawsze pomoże. Szukałam takich naukowych, potwierdzonych, naturalnych sposobów do zastosowania wspomagająco przy bólach brzucha. No i sprawdza się oczywiście wszystko, co obniża u nas stres. I jednym pomoże masaż, innym kąpiel, innym medytacja, termofor ciepły położony na brzuchu może pomóc. A jeśli chodzi właśnie o picie, to w ogóle pierwszy pomysł zawsze powinien być przy bólu głowy i bólu brzucha, żebyśmy pomyśleli, czy czasem nie chodzi o odwodnienie. Można się napić mięty, można się napić herbaty z rumianku.
Prawda czy mit?
Wiele osób uważa, że przy różnego rodzaju dolegliwościach ze strony układu pokarmowego nie powinno się jeść w ogóle warzyw i owoców. Łącznie z tym, że jest pewna grupa osób, która uważa, że surowizna im szkodzi. I ile jest w tym prawdy? Rozmawiałam na ten temat z dr Hanną Stolińską, dietetyczką, która mi tłumaczyła to w ten sposób. Rzadko bardzo się zdarza, żeby nasze dolegliwości żołądkowe czy jelitowe wymagały od nas rezygnacji zupełnie z warzyw i owoców. Oczywiście jest taki okres, kiedy jest to taka dosyć ostra, powiedzmy, faza tego, co się z nami dzieje. No i wtedy rzeczywiście ta nasza dieta powinna być taka bardziej lekkostrawna. Natomiast generalnie nasze problemy z układem pokarmowym często wynikają właśnie z tego, że nie jemy wystarczającej ilości warzyw i owoców. I teraz te warzywa i owoce oczywiście najlepiej, gdybyśmy jedli surowe. I tu dochodzimy do tego momentu, kiedy mówimy, że surowizna nam szkodzi. Jeżeli ktoś ma takie dolegliwości lub odczuwa dolegliwości ze strony układu pokarmowego po zjedzeniu surowych warzyw czy owoców, chociaż częściej dotyczy to warzyw, to jest na to jedna rada. Nie rezygnujmy zupełnie z tego, ponieważ warzywa zawierają bardzo potrzebny do prawidłowej pracy układu pokarmowego błonnik, między innymi oczywiście. I jeżeli się z nich zupełnie zrezygnuje, to te nasze problemy mogą się pogłębić. Na to jest jeden sposób, żeby wprowadzać warzywa do diety powoli. To znaczy naprawdę uzbrójmy się w cierpliwość i jest jeden taki myk, który polega na tym, że warto spróbować od warzyw rozdrobnionych, jak dla dziecka. To znaczy one dalej są surowe, ale zaczynamy od jedzenia ich w niewielkich ilościach w postaci najpierw zmiksowanej, to może być smoothie, a później w postaci drobno startej, czyli robimy sobie na przykład surówkę na takich najdrobniejszych oczkach tarki. I dlaczego to działa? Ponieważ odciążamy w ten sposób układ pokarmowy i on już nie musi wykonywać tej całej pracy związanej z trawieniem tych kawałków na mniejsze, tylko dostarczamy mu coś, co już jest częściowo, powiedzmy, przetworzone. W ten sposób powinniśmy odczuć ulgę i te nasze dolegliwości po zjedzeniu tak zwanej surowizny powinny być mniejsze. Zaczynamy od małych porcji i jeżeli uważamy, że coś rzeczywiście nam nie służy, jakiś, nie wiem, ja na przykład tak mam z papryką. Mam często po papryce różne dolegliwości, po prostu jej nie jem, ale jest dużo innych warzyw i owoców, które musimy mieć w diecie, żeby mieć zdrowy brzuch.
Prawda czy mit?
To już wszystko w dzisiejszej zdrowej rozmowie.
Do usłyszenia za tydzień w środę, mówi Kasia Staszak.
I Margit Kossobudzka.
Partnerem podcastu jest lek Nospa. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nospa. Tabletki 40 mg chlorowodorku drotaweryny. Wskazania. Stany skurczowe mięśni gładkich związane z kamicą dróg żółciowych, zapaleniem pęcherzyka żółciowego, zapaleniem okołopęcherzykowym, zapaleniem przewodów żółciowych, zapaleniem brodawki Vatera, kamicą nerkową, kamicą moczowodową, zapaleniem miedniczek nerkowych, zapaleniem pęcherza moczowego, bolesnym parciem na mocz. Wspomagająco w stanach skurczowych mięśni gładkich przewodu pokarmowego, chorobie wrzodowej żołądka i dwunastnicy, zapaleniu żołądka, zapaleniu jelit, zapaleniu okrężnicy, stanach skurczowych wpustu i odźwiernika żołądka, zespole jelita drażliwego, zaparciach na tle spastycznym i wzdęciach jelit, zapaleniu trzustki, w bolesnym miesiączkowaniu. Przeciwwskazania. Nadwrażliwość na substancję czynną lub substancje pomocnicze. Ciężka niewydolność wątroby, nerek i serca. Blok przedsionkowo-komorowy drugiego i trzeciego stopnia. Dzieci w wieku poniżej 6 lat. Podmiot odpowiedzialny Opella Healthcare Poland. Spółka z o.o.